Witajcie w kolejnym odcinku z Toilet Tower Defense. Dzisiaj zagramy sobie Toilet Lab i pójdziemy jednostkami, które wylosuję na kole fortuny. Jak widzicie, ładne koło fortuny zrobiłem. Są tu wszystkie jednostki, które posiadam i zaczynamy losowanie. Zobaczymy, co nam koło fortuny wybierze. Wybieramy już szybko jednostki. Cóż ty wypadło? Cóż to wypadło? Ninja Cameraman. Ninja Cameraman to jest pierwsza jednostka, którą bierzemy. Następna jednostka, którą mogę wziąć dzisiaj, to jednostka, która nazywa się Jetpack. No jak to szybko, jak to blisko pada wszystko. Dobra, mamy Jetpacka. Lecimy dalej, lecimy dalej, lecimy dalej. Co będzie kolejną jednostką? Piąta jednostka. Ciekawe, cóż to będzie. Cóż to będzie? Reindeer. Okej. Mamy kolejną jednostkę. No, obym dostał jakieś jednostki, które kasę mi mogą zebrać. Jakąś farmę, co? Dałoby radę farmę? O, nie. <laughs> Blisko było. Ale mamy Spidera. Spider, Spider. Czemu ja tutaj nie piszę? Spider. Kamera Spider? Kamera Spider. Dobra, ten lepszy. Ten lepszy, moim zdaniem, chociaż tym nie grałem, bo to jest nowy, nie? Dobra, tym jeszcze nie grałem, więc czy lepszy? Nie wiem, ale ten mi się na pewno podoba, bo na pewno dawał zawsze radę. Dobra, następna jednostka. Speaker Speeder, czyli mamy oba speedery. Speeder, speaker, speeder. A więc tak wygląda dzisiaj mój skład. Tak wygląda mój skład. I zaczynamy. No i próbujemy hard mode. Mamy dosyć mocne jednostki, więc mam nadzieję, że się to uda. Moja strategia będzie taka, że stawiam ninja z tej strony. Na początek ninja, one dużo kasy nie potrzebują na max upgrade, a są dosyć dobre, szybkie, więc myślę, że tutaj będzie całkiem spoko. Postawię ninja z tej strony, na tej stronie tylko, bo strategia jest taka, żeby one wybijały wszystko z tej strony jak najszybciej, a potem to, co wejdzie tutaj, więc mam nadzieję, że się uda. Mam nadzieję, że się uda. Zaraz zobaczymy, zaraz zobaczymy. Potrzebuję 200 kasy, dajcie mi 200 kasy. Tutaj z przodu, dobrze, dobrze. Oj, to może być problem. To może być problem, tak jest. One nie mają tyle na początku szybkości ataku, żeby to zbić. Ale dobra, teraz stoją dwa Ninjago, także zobaczymy teraz, zobaczymy teraz. Teraz właśnie jest to sytuacja, że biją mi z jednej strony, wybijają, a potem druga strona wchodzi i czy się uda? Czy się uda? Tak jest, udaje się na razie.
No i druga jednostka przeszła. Niedobrze, niedobrze, nie chciałem tego. Tak to nie miało wyglądać, ale dobra, stawiamy trzecią, postawimy jeszcze czwartą i w międzyczasie będziemy upgrade'ować. No tutaj jest ta sytuacja taka troszkę powolna, bo powolny atak jest, ale już jedna jednostka przyspieszyła o 0,3, ma też zasięg większy, więc zaraz tutaj będą już biły. Zobaczcie, na tej linii będą już wybijały te jednostki, więc będą miały czas, zanim te jednostki dojdą, więc taki jest ogólnie plan. O to mi głównie chodziło, dlatego chcę stawiać tylko z tej strony. Przynajmniej na razie. Potem myślę, że przejdę na pająki, bo jednak pająki mają więcej siły. No i myślę, że to będzie najlepszy sposób, żeby to wszystko wybić. Dobra, następna jednostka upgrade'owana, teraz Dual Clawa. Wybijcie Dual Clawa, proszę, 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 proszę. Proszę, ludziska, no bijcie go, bijcie go, bijcie go, bijcie go. Dobra, przeszedł. Niedobrze, niedobrze. Tak to nie miało wyglądać. Dual Claw, czemu ty przechodzisz? Ale dobra, zostawię go już, nie będę tam biegł na koniec, niech on sobie idzie, niech sobie spokojnie idzie. Ja tutaj postawię jeszcze jedną jednostkę, żeby było troszkę łatwiej. Dobra, te jednostki za dużo ich tutaj dochodzi, coś mi się wydaje. Coś mi się wydaje, że ich za dużo jest, tak jest, powoli przechodzą, niedobrze. Niedobrze, mój plan nie działa tak jak powinien. A, bo ja mam autoskip. A, za dużo tych jednostek, bo ja mam autoskip włączony. A i nic nie mówicie, nic nie mówicie. <laughs> Dobra, już jest wyłączony, teraz będzie tylko lepiej, mam nadzieję, mam nadzieję. Chwila, tutaj, aha, dobra, jest ten odpowiedni zasięg, dobra. Tutaj zbijamy powolutku, zbijamy, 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 wybijajcie to, chłopaki, wybijajcie. Ja tu już upgrade robię jednej kolejnej jednostki, żeby było więcej siły. Weź no tutaj Dual Claw, okej, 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 a nie! I zestunowali mi tą <laughs> najlepszą jednostkę, która ma największy zasięg. Ale dobra, jeden policjant poleciał, leć chłopie, leć chłopie, mam nadzieję, że mnie tam nie zabijesz z tyłu, nie? Że nie dojdziesz, ale zobaczcie, już tu wybijają, właśnie to jest ten plan, już wybijałem na tej linii, więc ta linia zanim dojdzie, to tutaj będzie czyściutko, przynajmniej tak mi się wydaje, tak powinno być. Taki jest plan. Dobra, lecimy dalej. Skip, skip, skip. Tutaj dwie jednostki zostały, więc damy radę. Tutaj upgrade'ujemy dalej, bez problemu. Tutaj z 6 jednostek chyba tych postawię, żeby tutaj siła jakaś była, a potem się wezmę za kolejne. Zobaczmy, zobaczmy, minigun. No obrywa, obrywa. Czy na bossa to wystarczy? Nie wiem, ale zaraz się przekonamy. To tutaj jest jeszcze dużo miejsca, żeby to wybić. Oj, Dual Claw, Dual Claw. Tutaj trzeba szybko sobie z tym poradzić. Dobra, jeden pada. Minigun też tam... Ej, nie!
Przestańcie stunować. Dobra, jest minigun, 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 padaj, chłopie. Padaj, pięknie. Teraz boss toilet, myślę, że to ogarniemy. Tak jest, jest siła. Jest siła, jest całkiem spoczko. Lecimy dalej, lecimy dalej. Następny, o, robak. Robak po raz pierwszy. Tam nie ma robaka. Dobra, jest tutaj robak. Jak na jedną jednostkę siądzie, to spoczko. To trzy jednostki to ogarną. O właśnie, wybiją to, prawda? Bijcie tutaj. Ej. Chłopaki, on tu siedzi. On tu siedzi. Ej! Aha, bo on tutaj stąd skoczył, nie były w zasięgu. Dobra, kumam, kumam, wybaczam. Wybaczam, lecimy. Następna jednostka tutaj już jest więcej siły, 500 ataku. Dobra, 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 robi się coraz lepiej. Zobaczcie, już tutaj ma zasięg. Wow, to on już tutaj atakuje. Nie no, wypas, wypas. To właśnie jest to, o co mi chodziło. Może ja go upgrade'uję już na maksa. To jest maksymalny level, a to jest maksymalny zasięg. Bardzo ładnie. Te jednostki też oczywiście wymaksujemy, potem weźmiemy się za kolejne jednostki. Jeszcze, tak jak mówię cały czas, dwie jednostki tutaj jeszcze ustawimy. Będzie dobry damage na początek. Będę to wybijał, mam nadzieję. No zobaczcie, mutant pada. No pada. Ha, pada, a to jeszcze nie jest wszystko wymaksowane, więc bardzo ładnie, to mi się podoba. Tam parę jednostek, wiadomo, przeszło, ale będzie tylko lepiej. Mamy już dwie jednostki wymaksowane. Subcio, subcio, subcio. Dobrze jest, dobrze jest. Ile wy macie maksymalnie ataku? Macie 800, 1600, 2000 na sekundę. No to ładny atak, ładny atak. Dobra, Large Giant. I tutaj już mogę skipnąć. Chciałbym skipnąć, ale nie mogę. Za szybko je rozwaliłem, zobaczcie. Widzieliście to, jak to ładnie poszło? Dobra, czyli tutaj dobra strategia, żeby najpierw wybić tą stronę, a potem drugą. Oj, będzie stun, będzie wielki stun. Będzie wielki stun, chyba że rozwalimy to zanim dojdzie. O, udało się. Ładnie. Dobra, i następna jednostka wymaksowana. Jeszcze jedna jednostka. Dobrze, ładnie nam to idzie, ładnie nam to idzie. Tutaj boss. Dawajcie tego bossa. Dawajcie. Nie, nie tam. A, dobra, z drugiej strony zaczęli bić. Okej. No nie, no subcio. Patrzcie to. Patrzcie to. Giant Glasses Toilet pada. Pada na kolana, nawet nie zdąży tutaj dojść. Subcio. Nie no, pięknie. Dobra, mamy kolejną jednostkę już prawie na maksa. Zobaczmy, zobaczmy wakumy. Tutaj jeden wakum, z drugiej strony nie widzę wakuma. Dobra, no tutaj dużo życia mu nie zostaje. 1/3 życia, pięknie. Super. Dobra, tutaj Large Glasses Toilet też z nim problemu nie powinno być, ale jeszcze nie skipnę. Niech go... Dobra, teraz, żeby mieli spokojnie tutaj dużo siły, żeby tutaj mogli bić z tej strony. Dobra, mamy 4, jeszcze dwa postawię. Jeszcze dwa postawię. Nie wiem, co stawiać, powiem szczerze. Czy pająka, czy jetpacka. Chociaż nie, no pająk, pająk. Pająk nie ma, nie może dostać stuna, więc to jest idealna jednostka tutaj.
Bo te jednostki będą stuny łapały jakieś tam, jak coś będzie przechodziło, ale pająki będą wszystko wybijały, więc to będzie idealne, to będzie idealne. Co to za jednostka? Ostatnia chyba, nie? Dobra, to lecimy, lecimy z kolejną. Tutaj jeszcze jeden upgrade. Albo 5, nie, no 6 zrobimy. 6 zrobimy, to będzie idealnie. Tak po dwie, każdy będzie się trzymał za rękę, będzie moc. <laughs> Będzie moc, dobra, dobra, dobra. Tutaj ładnie to wybijają. Dual Clawa zniszczcie jednego, drugiego. O, będą stuny, będą stuny. A, jeden stun, drugi stun. Dobra, a to tylko tyle stunów. Dobra, dobra, no to nie jest źle. No to nie jest źle, a ja tutaj się zatrzymałem, nie upgrade'uję. Może to moja wina troszkę, że te stuny weszły. Mogła ta jednostka dostać stuna, bo jest słabsza. Skip. Lecimy, lecimy, lecimy. Następne. No i zobaczcie, tutaj pięknie wszystko pada. Nie zdążą wyjść. No i tutaj wszystko idzie. Pięknie. Pięknie, idealny plan. To mi dobrze wyszło. Powiem szczerze, to mi dobrze wyszło. Więc tutaj jeszcze wybijmy, idą robaczki, aż dwa. Więc poczekam sobie, poczekam, zobaczymy, jak to wyjdzie. Teraz chyba będziemy mogli powoli, powoli, bardzo powoli przyspieszać, coś mi się wydaje. Tak jest, tutaj robaczek padł i kolejny robaczek padł. Czy mamy już na ninja na maksa? Nie, nie mamy. Więc teraz. I stawiamy pierwszego pająka. Nie wiem, gdzie je postawić, bo one będą miały duży zasięg, ale może tutaj. Weźmy go tutaj, dobra. I będę się starał wymaksować pierwszego pająka. Zobaczymy, ile pająków dam radę w ogóle wymaksować. No i przeskoczmy kilka wave'ów, żeby się przekonać, żeby za długo tutaj nie siedzieć. Tutaj może rozwalcie to. Dobra, rozwaliłem. Musiałem poświęcić tutaj jedną jednostkę, żeby mi tutaj nie wpadły, bo by było po mnie. Dobra, ale teraz ją usunę. Nie jest mi już potrzebna. Dobra, i skipniemy sobie. Może 5 wave'ów sobie skipniemy. No i mamy 25 wave, także 5 wave'ów skipniętych. Powiem szczerze, idzie ciężko, bardzo ciężko. Mam jednego pająka wymaksowanego, więc nie jest źle, ale weszła mi tam jedna z jednostka i mamy już poniżej połowy życia, więc czy się uda? Zobaczymy. Jest ciężko, tak jak mówię, ale już jesteśmy za połową. Pierwszy pająk postawiony na maksa, drugi pająk już go goni. Już staram się jeszcze dwa levele i będą dwa pająki z dużą mocą, więc będzie tylko lepiej, będzie tylko lepiej. Pająki mają, no, więcej siły jednak niż ninja, więc powinno się udać, powinno się udać. O, tutaj ładnie wszyscy dostali stuna, ale pająki wybiły, także nie jest źle. Zobaczmy, cóż tutaj na 27 wave'ie pójdzie. Cóż to idzie? Dużo bossów, dużo bossów, ale jest siła, dajemy radę. Muszę tutaj zdobyć 3 tysiaki i przyspieszymy znowu przyspieszymy atak. Chwila, ale pająki chyba wcześniej wybijały coś więcej. One też dostały jakiegoś nerfa.
Bo nie atakują więcej jednostek. A mi się wydawało, że naprawdę atakowały więcej jednostek na początku. No ale dobra, jest jak jest. Mam nadzieję, że damy radę tymi pajączkami. A teraz one są no, tylko single target. Myślałem, że były jakieś lepsze. Tak mi się wydawało, że były lepsze, ale dobra, dobra, dobra. Zobaczymy, jak to pójdzie. Dobra, wakum. Oby wakum nie przeszło. Pająki mają duży zasięg, więc myślę, że to jakoś ogarną. Pajączki bijcie. Nie no, jest dobrze, jest dobrze. Mamy 28 wave. Jeszcze 2,5 tysiąca i kolejny pajączek będzie wymaksowany. Bijcie z prawej strony pajączki, proszę bardzo. O, pajączki poszły, wybijają i to będzie chyba wszystko, co? Tak jest, cały wave zrobiony. 28 wave, bardzo łatwy. Dobra, tutaj skipamy, a nie, jeszcze coś tam idzie. Dobra, no to teraz skipamy i uciekł mi pająk. Pająku, chodź tu. Dobra, jeszcze 900, 800, 700. Teraz te robaczki bardzo szybko zbijamy. O właśnie, Multi-Cloud Jetpack mi przeszedł. Jeden wcześniej. O, ten wave był szybki. Dobra, dajcie mi troszkę kasy, dajcie mi troszkę kasy. 300. Oj, dużo tych pająków nie postawię. Zobaczcie, że jest 30 wave, a ja dopiero drugiego pająka maksuję. Dobra, samolocik nie daje sobie rady. Dobra, mamy maksa, mamy dwa pająki na maksa. Lecimy z kolejnym. Lecimy z kolejnym. Nie mam kasy, żeby go postawić nawet. Okej, mam kasę. Jest kolejny pająk. No teraz tylko musimy to jakoś wybronić wszystko. Przeskoczmy może troszkę wave'ów. Mam nadzieję, że wszystko pójdzie ładnie, że wszystko będę wybijał i dam radę przeskoczyć te kilka wave'ów. <laughs> No i mamy 37 wave, także troszkę dalej i tutaj zaczynają się schody i to duże schody. Zobaczcie, pająki tutaj mam wprawdzie 4, ale czy one dają radę to wybronić? Zobaczcie, wakumy, bossy, oj, wszystko tutaj przechodzi. Tutaj zaczną się kręcić gdzieś w tym miejscu właśnie, więc mamy chwileczkę, żeby to wybronić, ale jednak bossy idą dalej. Bossy idą dalej i ja już nie mam jednostek, które to wybronią, więc 37 wave to jest chyba wave, który będzie moją zgubą. Zobaczcie tutaj życie, zobaczcie tutaj, ile jednostek idzie. Oj, będzie ciężko. No, ja wiem, że tego nie wybronię, także tutaj nie będzie ciężko, tylko to już jest koniec. To już jest koniec. Mogę tutaj ewentualnie coś postawić jeszcze na koniec. Może coś się wybroni. Zobaczmy, może te jednostki tam usunę. Może tutaj coś zarobię, tyle kasy, żeby to wybić. Ej, nie hamuj! Aj, no nie udało się, jednak te jednostki są mocne, ale jeżeli ich jest dużo, a bez farmy ciężko to wszystko postawić. Więc może trochę zmienię koło fortuny, może będę wrzucał tam więcej farm po dwa razy i będzie troszkę łatwiej, żebym to jakoś dawał radę obronić, bo ostatnio Mam no troszkę ciężko na tych losowanych przez koło fortuny, nie daję rady hardów ogarnąć. No chyba, że coś się zmieniło w grze i hardy są mocniejsze. Ale niestety nie udało się w dzisiejszym odcinku. Dzięki wielkie za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobało tak samo jak mi i zostawiliście już suba pod filmikiem. Jeżeli nie, zróbcie to jeszcze teraz. No a z mojej strony to wszystko i widzimy się w kolejnym odcinku. Dzięki jeszcze raz, do zobaczenia. Hej!